Wydarzenie realizowane przy wsparciu finansowym Gminy Lublin w ramach programu Lublin Akademicki. Na podcast akademicki zaprasza Koło Naukowe Ekonomistów Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu akademickiego. Wracamy do rozmowy z panem Jakubem Wiechem na temat energetyki. Teraz przechodzimy do Polski. Cały świat stoi w obliczu katastrofy klimatycznej, o której bardzo dużo się mówi. No i my, jako członek Unii Europejskiej, jesteśmy zmuszeni do zmiany sposobu wytwarzania, zmiany naszego miksu energetycznego na ten bardziej ekologiczny, mniej emisyjny. No i tu jest pytanie, czy te stawiane przed nami cele, one są możliwe do spełnienia? Tak powiedzmy sobie na początku, później będziemy doprecyzowywać.
Są, tylko pytanie, jakim kosztem i czy my jesteśmy na ten koszt gotowi. Bo jeżeli chodzi na przykład o dążenie do neutralności klimatycznej w roku 2050, to Polska jest w stanie to osiągnąć, tylko żeby to wymagało nie tylko kosztu finansowego, ale też kosztu, powiedzmy, instytucjonalnego, czyli pracy potrzebnej do tego, by polskie państwo wreszcie stanęło na wysokości zadania, jeżeli chodzi o transformację energetyczną i też szerzej mówiąc gospodarczą, bo neutralność klimatyczna to nie tylko energetyka. Natomiast to jest o tyle trudne, że dotychczas przez te 30 lat istnienia III Rzeczpospolitej nie mieliśmy w Polsce transformacji energetycznej. Mieliśmy takie wyspowe działania ukierunkowane na niektóre sektory, gdzie coś tam się działo w tym czy w innym tempie, w tym czy w innym zakresie, ale transformacji energetycznej w tym, powiedzmy, europejskim rozumieniu tego słowa nie mieliśmy. Taki proces w Polsce nie funkcjonował. On teraz dopiero zaczyna raczkować, powoli. Ale te ostatnie 30 lat po prostu zmarnowaliśmy.
Okej, zmarnowaliśmy, czyli ma pan tutaj na myśli to, że byliśmy uzależnieni, tak właściwie stawialiśmy na jedno źródło energii, czyli węgiel brunatny i kamienny, tak?
Tak, bo to w Polsce to nie była transformacja energetyczna, tylko konserwacja energetyczna, bo mieliśmy miks, który odziedziczyliśmy po PRL-u, oparty prawie, no w zasadzie wyłącznie na węglu i udział tego surowca w polskim miksie energetycznym skurczył się bardzo niewiele, w sensie cały czas jest to około 70% i jesteśmy najbardziej uwęglowionym państwem w Unii Europejskiej, czyli mamy najwyższy udział tego surowca w naszym miksie. Mamy też jedną z najwyższych intensywności emisji z energetyki. Mamy starzejący się park jednostek wytwórczych na węglu, które no nie mogą już być wskrzeszane kolejnymi blokami. Nie buduje się nowych elektrowni węglowych w Polsce.
A z drugiej strony przedłużanie ich pracy poprzez jakieś tam manewry techniczne też jest no, ograniczone. Więc jesteśmy trochę w energetycznej pułapce, w którą sami wpadliśmy i którą sobie sami na siebie zastawiliśmy. Więc jest to dosyć spektakularne z perspektywy państwa, że dało się tak ograć na swoim własnym podwórku, ale no to jest właśnie kwestia tego, że niestety nasze państwo instytucjonalnie, pod kątem też elit, zawiodło po prostu przez ostatnie 30 lat. Były tematy, które po prostu nie zostały w żaden sposób poważnie ruszone i przez to mamy to, co mamy.
Rozumiem. Czy wobec tego na jakie źródła energii powinniśmy w tej chwili stawiać, na jakich źródłach energii powinniśmy się skupić? Bo wiemy, że z odnawialnymi źródłami energii, na przykład z fotowoltaiką, jest taki problem, że niestety nie jest to na tyle stabilne źródło, które będzie przez całą dobę dostarczało energii do systemu energetycznego, tylko musimy mieć jakąś bazę taką, która będzie stabilizować ten system, więc na czym, jeśli chodzi o tę stabilizację, powinniśmy się skupić?
Na wszystkim. To znaczy wszystkim, co prowadzi nas do osiągnięcia celu neutralności klimatycznej. Niestety no, nie mamy już czasu na fetyszyzowanie sobie poszczególnych technologii, nie mamy czasu na jakiś konkurs piękności między technologiami. Mamy brać to, co jest na stole, czyli źródła odnawialne, energetykę jądrową, rozwiązania z technologii smart, które poprawiają efektywność energetyczną i właśnie efektywność energetyczną, oszczędność energii, rozumianą jako no, potrzebę obniżania do w miarę szerokiego zakresu naszej konsumpcji, po to, żeby po prostu oszczędzać to generacyjnie. Więc mamy mnóstwo możliwości i no, teraz to powinna być kompleksowa transformacja, czyli układana z tych kilku klocków jednocześnie, a nie skupiona na jednym z nich i dopiero po jego wyeksploatowaniu przechodzimy do następnego. Nie. Musimy brać teraz wszystko, co jest dostępne, wszystko, co jest na stole, bo mamy ogromne zaległości i w grę wchodzi tutaj już nie tylko osiągnięcie neutralności klimatycznej, które dla wielu Polaków jest cały czas abstrakcyjne i to jest to termin, który niewiele niesie ze sobą w dyskusjach, ale w grę wchodzi konkurencyjność naszej gospodarki. Czyli to, czy będziemy w stanie zmierzyć się w pewnym nowym paradygmacie gospodarczym, który się wykluwa w Unii Europejskiej, z presją konkurencyjną państw, które lepiej przyswoiły sobie te standardy transformacji. Mówię tutaj nie tylko o tej, powiedzmy, starej Unii, o zachodzie kontynentu, ale też o naszych sąsiadach z południa, o Czechach, o Słowakach, którzy dobrze sobie radzą, jeżeli chodzi o transformację energetyczną.
Tak, zdecydowanie lepiej od nas.
I tam nie ma jakiejś dyskusji o tym, że no, pozwolenia, uprawnienia do emisji skoczyły, to teraz będzie katastrofa i trzeba wyjść z Unii. Nie. Poradzono sobie z tym. W sensie dlatego Polska no nie mogła sformułować pewnej koalicji wewnątrz państw Unii Europejskiej, która pomogłaby zmienić system handlu emisjami w zgodzie z naszym interesem, bo po prostu tego już nikogo to nie obchodzi. Polskie argumenty do nikogo w Unii Europejskiej nie trafiają, bo jesteśmy takim węglowym rodzynkiem na mapie Unii Europejskiej i nasza perspektywa nie jest już dzielona przez inne państwa. Więc im szybciej nadrobimy te zaległości i wrócimy do tej wspólnej płaszczyzny, do tego wspólnego boiska, no to tym lepiej dla nas.
Powiedział pan przed chwilą o tym, że potrzeba nam też zmiany troszeczkę myślenia, czyli zmiany, można powiedzieć, kulturowej, tak? Żeby Polacy sami też byli tego świadomi, że w ich rękach również leży to, że możemy być gospodarką mniej emisyjną, a co będzie prowadziło do tego, że być może te ceny energii elektrycznej po prostu będą tańsze. I mam takie pytanie, ponieważ mieliśmy przez ostatnie do bodajże 2021 roku zamrożone ceny energii elektrycznej dla gospodarstw domowych. Czy według pana opinii, czy to było słuszne posunięcie właśnie w kwestii tej zmiany kulturowej i myśleniowej, że każdy jest odpowiedzialny i jeśli to nie idzie z góry, ta odpowiedzialność za to, jak wygląda nasz system energetyczny, to czy przypadkiem nie daliśmy jeszcze impulsu takiego, że tych od dołu, tych oddolnych inicjatyw też nie będzie, bo po prostu póki co mamy zamrożenie, a później jak zaczniemy odmrażać, no to już będzie i po wyborach, i już będzie jeszcze gorzej, ale chwilowo po prostu łatanie dziury.
No właśnie, to te wszystkie manewry związane z ceną energii, no one funkcjonowały na użytek wyborów, bo mieliśmy to rozciągnięte na rok 2019, czyli na wybory europejskie i parlamentarne, i na rok 2020, czyli na wybory prezydenckie.
Mhm.
I się skończyło. Więc to jest oczywiście manewr ukierunkowany na pewne ostudzenie nastrojów elektoratu, który już był przerażony tym, jak wyglądają ceny energii w Polsce. I to przerażenie będzie nam towarzyszyć przez pewien czas, bo ceny energii elektrycznej w Polsce będą rosnąć. Z tego względu, że polityka klimatyczna Unii Europejskiej jest szyta na zasadzie, kto emituje, ten płaci. Polska emituje bardzo dużo, więc będzie płacić bardzo dużo. Dla przykładu, w Polsce ta intensywność emisji z energetyki to jest około 750 gramów CO2 na kilowatogodzinę. We Francji jest to od 20 do 60, no 80 powiedzmy. Więc jest to prawie no mniej więcej dziesięciokrotna różnica, ponad dziesięciokrotna różnica.
No tak, bardzo duże.
A to jest ta sama kilowatogodzina. Więc, żeby wygenerować tę jedną kilowatogodzinę w Polsce trzeba no, znacznie więcej emisji od Francji. Ale Francja tutaj jest takim przykładem z tej najwyższej półki, jeżeli chodzi o standardy niskoemisyjności.
Mhm.
Średnia unijna to jest mniej więcej 3 razy mniej niż w Polsce.
Więc, żeby w przeciętnym kraju Unii Europejskiej wygenerować 1 kWh, potrzeba 3 razy mniej emisji niż w Polsce. Co za tym idzie, 3 razy mniej uprawnień do emisji, więc płacimy 3 razy mniej za to samo, bo to jest ta sama kilowatogodzina. Więc no tutaj widać, jak bardzo odstajemy i jak bardzo te, powiedzmy, finansowe konsekwencje braku transformacji będą rzutować na portfele Polaków. I myślę, że jeżeli tutaj nastąpi jakiś model, zmiana modelu myślenia, to w naszych warunkach będzie to raczej zmiana niestety prowadzona na poziomie centralnym, bo polskie społeczeństwo trochę nie jest świadome pewnych zależności i w ogóle mamy bardzo nikłą wiedzę o energetyce, bo no, każdy wie na przykład, ile kosztuje butelka wody w sklepie, czy w Żabce, czy w Carrefourze, czy gdziekolwiek. Wiemy mniej więcej, jaki to jest poziom cenowy.
No tak.
A ile osób, nawet z Państwa, które teraz nas słuchają, ile osób wie, ile kosztuje kilowatogodzina w taryfie G11? Nie wiem, może ktoś się trafi, ale wątpię, bo ja zadaję to pytanie bardzo często na przykład studentom, z którymi rozmawiam i nikt nie był w stanie jeszcze udzielić odpowiedzi. To znaczy ludzie nie wiedzą, ile płacą za energię. A dlaczego? Przecież to jest taki sam towar jak ta butelka wody w sklepie. Więc nie ma tutaj różnicy, a przecież ta energia jest, obstawiam, niepomiernie ważniejsza dla nas niż butelka wody z perspektywy funkcjonowania gospodarki, bo wodę też mamy w kranie na przykład i można sobie ją po prostu nalać, a energia już nie jest tak, tak, tak prosta i tutaj jej obieg jest dosyć specyficzny. Natomiast no, świadomość energetyczna w społeczeństwie polskim jest bardzo niska. To jest oczywiście pokłosie tego, że mamy też żenujący poziom edukacji w ogóle i nie uczymy takich rzeczy na żadnym etapie kształcenia. Natomiast to moim zdaniem właśnie przekłada się na możliwości zmiany tego modelu myślenia, który, jeżeli zostanie zmieniony, to on będzie zmieniony centralnie w postaci tego modelu jakby podchodzenia do energetyki. Że zaczniemy powoli podchodzić do energetyki tak, jak podchodzimy do wojska. W wojsko inwestujemy ogromne pieniądze, nie po to, żeby tworzyć nowe miejsca pracy, czy żeby było konkurencyjne, żeby konkurowało z innymi tutaj takimi podmiotami w tym rynku, powiedzmy kreatywnym, czy wytwórstwa, tylko żeby dawało nam bezpieczeństwo. To jest naczelny cel myślenia o wojsku i w ogóle też wytłumaczenie tak ważne, zwłaszcza obecnie, w obecnych warunkach geopolitycznych, jeżeli chodzi o inwestycje na siły zbrojne. Chcemy się czuć bezpiecznie, inwestujemy w wojsko. Nie obchodzi nas teraz tak naprawdę, ile będziemy łożyć na to wojsko, bo w zasadzie każdą sumę można przepchnąć, biorąc pod uwagę, że mamy wojnę toczoną u granic Polski. I podobnie myślę, że będziemy podchodzić do energetyki. To znaczy będzie ona strukturą dającą nam bezpieczeństwo. Nie już to takie twarde, militarne, ale to bezpieczeństwo w rozumieniu bezpieczeństwo rozwoju gospodarczego, bezpieczeństwo budowy własnego życia, możliwości funkcjonowania w ogóle w państwie, możliwości rozwoju gospodarczego. I też przestaniemy trochę patrzeć na to, ile będziemy łożyć na ten sektor, gdyż On będzie wymagał ogromnych inwestycji w Polsce, przerażająco dużych. I skądś trzeba będzie na to wziąć pieniądze. Udział społeczeństwa, tych prywatnych powiedzmy środków też będzie zauważalny, być może nie tylko już w tym segmencie prosumenckim, ale też przez właśnie wyższe rachunki. Natomiast w pewnym momencie będzie tu musiała zaingerować struktura szersza, struktura państwowa. No i to wymusi moim zdaniem zmianę podejścia i zmianę funkcjonowania, jeżeli chodzi o optykę na sektor energetyczny.
Mhm. Nawiązując do tych prosumentów, o których pan wspomniał, ostatnio do bodajże 1 kwietnia była szansa załapać się, jeśli chodzi o małe instalacje fotowoltaiczne, załapać się na te, można powiedzieć, bardzo dobre warunki prosumenckie. Teraz troszeczkę ta sytuacja się zmieniła, jest ten okres przejściowy, od lipca będą nowe zasady. I właśnie stąd moje pytanie wobec tego, jeśli stoimy przed tym problemem i przed tą dekarbonizacją, to z czego wynika ta zmiana? Czy na przykład nasze sieci, co się pojawia wśród głosów, że nasze sieci po prostu nie są przystosowane, że zbyt dużo tych paneli fotowoltaicznych zostało wdrożonych do systemu, czy po prostu na złość babci chcemy sobie odmrozić uszy, czy z czego to wynika?
Znaczy to wynika z tego, że jest pewien sceptycyzm wobec rozwoju technologii odnawialnych w Polsce, tych rozwijanych powiedzmy indywidualnie. Bo mamy poza zmianą w postaci rozliczenia instalacji fotowoltaicznych, przejścia na net billing, mamy też cały czas obowiązujące prawo zakazujące tak naprawdę, czy ograniczające możliwości do zera budowy nowych farm wiatrowych na lądzie. Odłączyliśmy sobie na własne życzenie te dwie odnogi transformacji energetycznej i to jest pochodna takiego sceptycyzmu, który przejawia parę ośrodków w państwie względem źródeł odnawialnych. Po prostu mają być rozwijane, jeżeli już, to w sposób centralizowany, duży, jako inwestycje dużych firm energetycznych. Dlatego budujemy offshore, czyli elektrownie wiatrowe na Bałtyku.
Tak. I stąd te zapewne inwestycje polskiej sieci elektroenergetycznej, tak?
Tak, no bo to będzie scentralizowana moc, to będzie scentralizowane źródło energii. Nad tym będą sprawowały pieczę duże spółki energetyczne, a nie bardzo lokalne, regionalne jakieś podmioty. I to tutaj nawet w Polsce nawet źródła rozproszone pracują w sposób scentralizowany, jak się okazuje. Więc jest to dosyć specyficzne. No ale to jest też odsączenie pewnych możliwości finansowych, bo program Mój Prąd, czyli ten program, który stał za sukcesem fotowoltaiki w Polsce, pokazał, że względnie niewielkimi środkami, bo ten pierwszy rzut to miał budżet około miliarda złotych i maksymalne dotacje na panel to było 5000 złotych, czyli względnie niewiele przy założeniu, że panel kosztuje od 20 tysięcy czy 15-20 tysięcy wzwyż. Taki standardowy przydomowy. No to te małe środki umożliwiły uruchomienie lawiny inwestycyjnej i pojawiła się cała branża nagle w Polsce. I ta branża teraz jest mocno ograniczona, jeżeli chodzi o nowe inwestycje, bo owszem, będzie przyrastać moc w fotowoltaice w Polsce, ale raczej w tych dużych farmach. Znowu realizowanych przez duże podmioty, które na to po prostu stać. Więc mamy tutaj bardzo specyficzny model patrzenia i nie wiem, czy on wynika tylko z jakichś tam technicznych możliwości naszych sieci przesyłowych czy dystrybucyjnych, ale czy nie jest to po prostu wymiar pewnej polityki w kształtowaniu sektora energetycznego.
Nawiązując do polityki, można przypomnieć sobie wybory bodajże prezydenckie, kiedy o drugą kadencję walczył Bronisław Komorowski i wtedy był strajk górników na Śląsku i zdaje się jechał, nawet prezydent Polski jechał tam na mediację. Ja mówię o tym dlatego, że mam wrażenie, że troszkę też właśnie z tym sektorem górniczym wydaje mi się, obchodzimy się troszkę jak z jajkiem. Przynajmniej to jest moja obserwacja, że staramy się, żeby tutaj wilk syty i owca cała i takie troszkę cackanie się. Czy wobec tego robimy to dobrze, czy moglibyśmy po prostu raz na zawsze zakończyć to, tak jak na przykład stało się to w Niemczech, że oni część tych kopalni naprawdę wyłączyli, czy nawet całe to zagłębie Ruhry. Mieli na to plan, ponieważ podnoszą się głosy, że no, będzie strukturalne bezrobocie, będą po prostu problemy społeczne. Czy dałoby się to jakoś zaplanować i przeprowadzić? Wiadomo, że nie w ciągu roku i nie zwolnić wszystkich bez planu, ale no chyba jest to pewien problem.
Górników w Polsce mamy około 83 tysiące, co sprawia, że ta grupa społeczna jest chyba już teraz mniej liczna niż pracownicy Biedronki. Więc to nie jest tak, że nawet jeżeli jednego dnia byśmy usunęli wszystkich z pracy, to będzie tutaj nagle ogromny problem z perspektywy całego państwa, zwłaszcza że bezrobocie w Polsce w tym momencie to jest mniej niż 5%. Więc rynek nie jest nasycony i potrzeba rąk do pracy. Ja nie mówię oczywiście, żeby teraz jednego dnia wszyscy górnicy poszli na bruk. To jest nierealne też z punktu widzenia bezpieczeństwa energetycznego państwa. Natomiast chodzi o to, że Znaczy może tak. Polska miała tylko jeden epizod poważnej restrukturyzacji górnictwa za czasów premiera Janusza Steinhoffa, który naprawdę wiedział, co robi w tym sektorze i wyciągnął kopalnię na poziom rentowności, gwałtownie redukując zatrudnienie i przekierowując strumienie środków na te zakłady, które rokowały, które były sensowne ekonomicznie. Niestety obecnie od tego było odejście i pieniądze płyną do wszystkich kopalń, także tych, które są trwale nierentowne. Nie ma sensu ładowania pieniędzy w kopalnie, które nigdy nie będą rentowne. Takie kopalnie powinny zostać zamknięte. Patologią polskiego górnictwa jest to, że kiedy, tak jak pan wspomniał, że kiedy w górnictwie dzieje się źle, to związkowcy czy górnicy idą do rządu, idą do prezydenta, idą do władz, a nie idą do spółek, które powinny być tym pierwszym i ostatnim poziomem negocjacji. Spółki górnicze, przecież to są spółki prawa handlowego. Dlaczego państwo ma tworzyć teraz warunki funkcjonowania branży, która jest nierentowna? Czym się różni, nie wiem, górnik od, jakbym sobie wymyślił zawód poszukiwacza jednorożców? Może też by było to z jakiegoś punktu widzenia racjonalne, żebym funkcjonował jako taki poszukiwacz, tylko że to byłoby zupełnie nierentowne, bo jednorożców nie ma. Ale być może wymusiłbym na rządzie, żeby przekierował na mój etat kilkadziesiąt miliardów złotych, żebym mógł sobie funkcjonować. To jest oczywiście przerysowana metafora, ale rząd dokładnie to robi z górnictwem teraz. Myśmy wrzucili w sektor węglowy w latach 1990-2022 260 miliardów złotych z kieszeni podatników, po to, żeby ten sektor w ogóle funkcjonował. Gdzie tu jest sens ekonomiczny? Gdzie tu jest w ogóle jakaś racjonalność w podejściu? W sensie nie musimy opierać się na polskim węglu, jeżeli chodzi o zapewnienie podaży dla kopalń, dla naszych elektrowni. Mało tego, sądzę, że głęboka restrukturyzacja polegająca na pozbawieniu naszego sektora węglowego kopalń, które są nierentowne, umożliwiłaby znacznie efektywniejsze wydobycie w kopalniach, które są rentowne i które można byłoby wyciągnąć poprzez chociażby odpowiednie inwestycje, czy to w nowe miejsca, czy to w nowe technologie i tak dalej. Oczywiście to już jest raczej taka też znowu musztarda po obiedzie, bo te działania trzeba było robić dawno temu. Teraz już przypieczętowaliśmy to, że ten sektor będzie się zwijał, to znaczy, że górnictwo w Polsce będzie zamknięte do 2049 roku. Myślę, że ono mogłoby być znacznie wcześniej zamknięte, no ale pytanie, jak tutaj będzie się układały negocjacje ze stroną społeczną. Natomiast bardzo niepokojące jest to, że na sytuacji górników w Polsce ciąży presja ze strony górniczych związków zawodowych, które przybrały formę patologiczną. Bo jeżeli uzwiązkowienie w niektórych kopalniach przekracza 100%, to znaczy, że związki tracą swój aspekt, powiedzmy, ochronny. Bo to oznacza, że jeden górnik należy do kilku związków zawodowych, co jest wypaczeniem, bo tutaj związki nie chronią górników, tylko związki chronią same siebie w tym momencie. Więc To jest coś, co trzeba zmienić moim zdaniem, albo co trzeba było zmienić, bo teraz to już nie mówimy o restrukturyzacji. Mówimy o syndykowaniu masą upadłościową polskiego górnictwa, które jest szalenie nierentowne. W ciągu ostatnich 14 lat wydobycie węgla kamiennego w Polsce spadło z poziomu ponad 80 milionów ton do 55 milionów ton. To jest spadek o 1/3. I ten problem z importem węgla do Polski wynika między innymi stąd, że to górnictwo wygląda tak, jak wygląda. Więc ja dziwię się, że rząd, który ma tak dobre warunki, miał przynajmniej do czasów pandemii, do czasów wojny, ale mam nadzieję, że to w pewnej perspektywie wróci, tak? Ale że te warunki makroekonomiczne, które były bardzo dobre, no nie pociągnęły za sobą bardzo drastycznych kroków, jeżeli chodzi o polskie górnictwo. Bo to jest ten sektor, który tego potrzebuje, chociażby z punktu widzenia właśnie pewnej ekonomii zarządzania, nie tylko górnictwem, ale państwem w ogóle.
Mhm.
Więc no, to, co zrobili Niemcy, to jest właśnie proces takiego rozsądnego podejścia do rzeczy. Znaczy w 2007 roku rząd federalny uznał, że okej, wstrzymujemy dotacje dla spółek górniczych i mamy plan wygaszania tego sektora w ciągu 11 lat. I do 2018 roku wszystkie kopalnie węgla kamiennego w Niemczech zostały zamknięte. I obyło się to bez żadnych turbulencji społecznych, nie było palenia opon pod Bundestagiem, ani czegokolwiek innego. Da się to zrobić i powiem więcej, z tego co rozmawiam z górnikami ze Śląska, to górnicy, pracownicy, prości pracownicy spółek węglowych, oni wiedzą, że to jest już pozamiatane, wiedzą, że ten sektor się kończy, wiedzą, że trzeba będzie odchodzić i nie chcą też, żeby ich dzieci pracowały pod ziemią.
Zrozumiałe.
To jest zrozumiałe, bo to jest niebezpieczna, trudna praca. Można dobre pieniądze zrobić w Polsce inaczej, nawet lepsze niż w górnictwie.
Mhm.
I to widać też po tym, jak już no, klasy górnicze w tych liceach, technikach na Śląsku są omijane przez potencjalnych kandydatów. Już się nie szkoli nowych górników, nie ma po co, nie ma tej presji społecznej. Została presja ze strony związków górniczych, których niestety, i o tym pisze bardzo dobrze pani redaktor Baca Pogorzelska, jest bardzo dużo patologii polegającej na tym, że związkowcy obsadzają spółki okołogórnicze i czerpią po prostu indywidualne, prywatne frukta z tego układu. To jest rak na organizmie państwowym, który trzeba wyciąć, bo inaczej się rozejdzie na inne sektory. Więc ja tutaj może no, nie chcę też wpadać w jakiś thatcheryzm, tak, żeby teraz zrobić to samo co Margaret Thatcher, ale restrykcyjna polityka względem górnictwa jest nam potrzebna, bo my tracimy pieniądze. My przepalamy w górnictwie ogromne sumy pieniędzy. I to można tak sobie rzucać tymi miliardami i tak dalej, ale proszę zauważyć, ta kwota, którą podałem, 260 miliardów złotych, to jest równowartość dwóch programów jądrowych, które teraz budujemy.
Bo staramy się budować. Czyli gdyby te pieniądze w magiczny sposób przestawić z górnictwa na atom, to byśmy mieli tyle mocy w energetyce jądrowej, byśmy mieli około 12-18 gigawatów mocy w energetyce jądrowej, co przy współczynniku wykorzystania mocy zainstalowanej w atomie dawałoby nam jakieś 60% pokrycia naszego zapotrzebowania, więcej, można nawet 70% przez energetykę jądrową. Bylibyśmy jak Francja. Ale niestety mamy energetykę węglową i ta energetyka węglowa poprzez swoje połączenie z branżą wydobywczą przepala także pieniądze, nie tylko sam węgiel.
No właśnie, to jest sektor państwowy i właśnie widzimy tę patologię, ale słyszy się, że nasi polscy biznesmeni, miliarderzy właśnie mają chęć inwestowania w małe reaktory jądrowe, prawda? Czy to ma przyszłość? Czy to w ogóle jest możliwe? Bo jakieś już pomysły są, czy one są do realizacji i one będą realizowane?
Tak, no oczywiście, że to ma przyszłość, jest to możliwe. Znaczy jeszcze nie ma działającego reaktora typu SMR, czyli małego modułowego reaktora jądrowego, ale projekty w tym zakresie są rozwijane, są już podejścia pod pierwszą taką instalację komercyjną, pod taki first of a kind, mowa tutaj przede wszystkim o Stanach Zjednoczonych, ale też nad swoimi projektami pracują Francuzi, Brytyjczycy, Chińczycy, Koreańczycy, Kanadyjczycy, więc jest tutaj sporo rzeczy do zrobienia. Niemniej to jest perspektywa powiedzmy lat 30. To wtedy się możemy spodziewać takich SMR-ów, więc to jest coś, co jest atrakcyjne, trzeba na to zwracać uwagę, ale musimy pamiętać o tym, że to jeżeli wejdzie w takim zakresie, jakim chcemy do systemów elektroenergetycznych, no to wejdzie za jakieś kilkanaście może lat.
Mhm.
Do tej pory musimy postawić na te moce, które mamy.
Okej, ostatnie pytanie dotyczące Polski. Po 2010 roku było bardzo głośno na temat potencjalnych inwestycji w wydobycie gazu łupkowego na terenie Polski, między innymi na nieopodal naszej uczelni położonej w Wyżynie Lubelskiej. Co się z tym stało? Ponieważ okazało się, że to jest nieopłacalne, były tam różne właśnie problemy proceduralne z różnymi pozwoleniami na badania, wydobycie. Czy teraz możemy myśleć, że być może ta opłacalność będzie zdecydowanie przy obecnych cenach gazu, ta opłacalność będzie rosła, jeśli chodzi o taką eksploatację tych złóż? Czy powinniśmy o tym zapomnieć i po prostu skupić się na realnych rzeczach niż na rozwijaniu czegoś, czego jeszcze nie ma?
Problem polskich łupków, czyli formacji, gdzie jest zmagazynowany ten gaz, które istnieją oczywiście w Polsce, no to jest problem geologiczny.
Mhm.
To znaczy po badaniach, które były przeprowadzane ponad 10 lat temu, ustalono, że polskie formacje łupkowe są znacznie bardziej złożone i trudne w zagospodarowaniu niż chociażby te, które są w Stanach Zjednoczonych. To jest w ogóle taka cecha, można powiedzieć, europejskich łupków, bo podobny problem mają Niemcy, którzy też mają gaz łupkowy, mają go dużo, ale on jest w trudnych formacjach, czyli żeby go pozyskać, trzeba znacznie więcej odwiertów niż ma to miejsce w Stanach Zjednoczonych, gdzie ten gaz jest eksploatowany i wysyłany na eksport. Więc nam się to nie opłaca i nawet przy tych cenach gazu to nie jest opłacalne. Trwają teraz w Niemczech dyskusje, czy może by nie wrócić do tego pomysłu, ale no to są takie raczej dyskusje wysuwane przez pewne kręgi opozycyjne, bo to pochodzi bodajże ze skrzydła Friedricha Merza, czyli jednego z polityków CDU, taki głos, co jest raczej takim, no, powiedzmy, tematem wrzuconym trochę w obieg medialny, żeby podkopać może działania obecnej koalicji rządzącej w Niemczech, ale no na poważnie to raczej nie jest rozważane. Trudno sobie wyobrazić moim zdaniem warunki, gdzie byłoby to opłacalne przy założeniu, że nie ma jakiegoś kapitalnego przełomu w technologii, a na taki się raczej nie zanosi. Więc polskie łupki, chociaż są, no to raczej nie są do pozyskania w przewidywalnych warunkach ekonomicznych.
Okej, dobrze. No to satysfakcjonująca odpowiedź. Dziękuję ślicznie za wywiad jeszcze raz.
Dziękuję również.
Naszym gościem był Jakub Wiech. Podcast przeprowadził Bartłomiej Kawałek. Do usłyszenia. Na podcast akademicki zaprasza Koło Naukowe Ekonomistów Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Wydarzenie realizowane przy wsparciu finansowym Gminy Lublin w ramach programu Lublin Akademicki.